Właściwa osoba na właściwym miejscu. Pomysł, by Shegumo został twarzą trzydziestego drugiego Wrocław Maratonu i imprez towarzyszących, wydaje się doskonały. Polski lekkoatleta etiopskiego pochodzenia jest obecnie na topie. Zna go cała sportowa Polska. Zostało to wykorzystane przez Wrocław.
Mamy takie dwa punkty, a właściwie trzy punkty, które chcemy, żeby on, powiedzmy, zaszczycił nas swoją obecnością. Chcemy, żeby podczas pasta party, żebyśmy przeprowadzili z nim wywiad dla wszystkich zawodników, którzy będą na pasta party tu na Pergoli, i to jest pierwszy element. Drugi element to chcemy, żeby tak powiedzmy rekreacyjnie stanął na starcie biegu na jedną milę, czyli był, żeby był uczestnikiem tego biegu, jak gdyby zademonstrował. No i oczywiście chcemy, żeby udzielał wywiady waszej transmisji internetowej.
Historia Shegumo jest doskonałym materiałem na film dokumentalny. Gdy zgodził się na występy w biało-czerwonych barwach, myślał, że wszystko potoczy się już z górki. Często jednak miał pod górkę i musiał nawet przerwać treningi, by wyjechać z naszego kraju za chlebem. Na szczęście wrócił do biegania.
Kilkanaście lat temu grupa Polaków zajmujących się biegami długodystansowymi namówiła go do przyjazdu do Polski. Później otrzymał obywatelstwo polskie, później w związku z brakiem pieniędzy wyjechał do Anglii, żeby zarabiać pieniądze, ale już od pewnego czasu bardzo intensywnie trenuje, bo on pół roku mieszka u siebie i tam ma doskonałych zawodników na treningi, którzy rzeczywiście z nim potrafią walczyć i trenować, a pół roku jest tutaj w Polsce i startuje w imprezach.
Yared Shegumo oprócz tego, że jest doskonałym sportowcem, jest też przemiłym człowiekiem. Nie trzeba było go długo namawiać na przyjazd do Wrocławia. Wie, że biegi w Polsce po jego sukcesie mogą mieć jeszcze lepszy okres niż dotychczas.
On w tej chwili jest na takiej fali wznoszącej, jego to wszystko tak bardzo cieszy, a jego trener to był, to był były trener długodystansowców polskich we, w, w, przy Pezla i on wiele razy był we Wrocławiu, my się znamy. On, podejrzewam, że pierwszy raz był ze dwadzieścia pięć lat temu we Wrocławiu i w związku z tym, no mi się wydaje też i sympatia, bo po prostu Warto do nas przyjechać. No wiadomo, że atmosfera na maratonie we Wrocławiu jest niepowtarzalna. Może mamy jakieś tam niedomagania, generalnie to na pewno za mało finansów, ale powiedzmy robimy to porządnie i na pewno promocja tego typu zawodnika we Wrocławiu wypadnie najlepiej.
We Wrocławiu nie zabraknie też innych znanych sportowców, którzy mają wpłynąć na promocję maratonu. Pojawi się między innymi nasza skoczkini wzwyż Justyna Kasprzycka. Będzie też znany komentator sportowy Maciej Kurzajewski. Wielka niewiadoma. Wyjazd do Zabrza może się odbyć właśnie pod takim hasłem. Śląsk na pewno nie jest faworytem tego spotkania i strata punktów górników będzie sporą niespodzianką. Takowe jednak z początkiem sezonu powinny się zdarzać. Jeżeli nie teraz, to kiedy? Zespoły jeszcze na pewno nie są w najwyższej formie. To drużyny Beniaminków mogą wykorzystywać. Ekipa Piotra Przybeckiego pojedzie do Zabrza w dniu meczu. Zespół wystąpi w swoim najmocniejszym składzie. Jak mówi menadżer Śląska Daniel Grobelny, na pewno się tam nie poddamy, zagramy o pełną pulę, może sprawimy niespodziankę. Dla Grobelnego będzie to nieco sentymentalny wyjazd. On już buty zawiesił na kołku, jego koledzy z boiska wciąż grają. O sile Zabrza decydują między innymi byli reprezentanci Polski Mariusz Jurasik i Michał Kubisztal. W jakiej Śląsk jest dyspozycji? Wrocławianie mogą się pochwalić dobrym bilansem meczów sparingowych. Rozegrali pięć spotkań, dwa razy wygrali z Chrobrym Głogów i Nielbą Wągrowiec, raz przegrali z Zaporożem. Niestety nie udało się w pełni zrealizować planu przygotowań. Śląsk miał rozegrać około dziesięciu meczów, zagrał połowę z nich. Może to się też odbić nieco na formie i dyspozycji. Z każdym kolejnym meczem w Superlidze powinno być jednak lepiej. Jutro wrocławianie zagrają o pierwsze punkty. Mecz, przypomnę, w Zabrzu. Będzie to dla utytułowanego klubu powrót w szeregi najlepszych drużyn w kraju. Początek zmagań o dziewiętnastej. Prawie sto osób wzięło udział w maratonie, który tradycyjnie odbył się na kąpielisku Glinianki przy ulicy Kosmonautów we Wrocławiu. Po rocznej przerwie miłośnicy tej dyscypliny znów mogli walczyć o medale Mistrzostw Wrocławia. Po frekwencji widać, że warto tę imprezę organizować i musi mieć ona swoje miejsce w kalendarzu. Wrocław miastem pływaków. Na pewno wielu fanów sportu kocha tę dyscyplinę. Dla kilkoro zawodników, co ciekawe, maraton pływacki był docelową imprezą w sezonie. Jak zwykle przy okazji takiej imprezy odbyły się zmagania w kilkunastu kategoriach wiekowych. Najmłodszy uczestnik urodził się w dwa tysiące drugim roku, najstarszy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Pływanie więc nie zna barier wieku, to sport i dla młodych, i dla nieco starszych. Głównym czynnikiem podziału była oczywiście płeć. Panie rywalizowały na dystansie osiemset metrów. Najszybciej na mecie zameldowała się Agata Litwin, która na pokonanie dystansu potrzebowała dziesięciu minut i trzydziestu ośmiu sekund. Zdeklasowała rywalki. Drugą Aleksandrę Kondolewicz wyprzedziła o ponad minutę. Trzecia na mecie zameldowała się Alina Biskupska. Wśród mężczyzn na trasie liczącej kilometr i sześćset metrów wygrał Grzegorz Mączak. dwadzieścia minut i cztery sekundy To rezultat zwycięzcy. Drugi ze stratą ledwie czterech sekund był Maciej Chmura, trzecie miejsce zajął Jakub Chmielewski. Maraton pływacki za nami, a co we wrześniu przed nami?
We wrześniu mamy dwa bardzo duże wydarzenia i już dzisiaj zapraszam serdecznie. czternastego września o godzinie dziewiątej wyruszy na wrocławskie ulice trzydziesty drugi Wrocław Maraton. Gorąco zapraszam maratończyków, zapraszam również wszystkich miłośników biegania do tego, żeby kibicowali naszym maratończykom. Ale oprócz tego będziemy mieli dwudziestego września również fantastyczny turniej, drugi turniej petanki i tym razem zapraszamy drużyny dwuosobowe. I chciałabym dodać, że to jest fantastyczna dyscyplina, bo każdy może wziąć w niej udział. Nie trzeba tutaj mieć dużych umiejętności sportowych i co więcej, zapraszamy całe rodziny. To jest kapitalna gra, kiedy mogą się spotkać całe rodziny. Najmłodsi, rodzice i jeszcze dziadkowie.
Otwarte Mistrzostwa Wrocławia szykują kolejne atrakcje. Szczegóły dotyczące imprez można znaleźć na stronie w w w kropka o m w kropka wroc kropka p l. To nie były łatwe zawody dla każdej z ekip. Po pierwsze, w poszczególnych meczach walczono bardzo dzielnie. Po drugie, walka odbywała się nie tylko na linii zespół jeden, zespół dwa. Dużym rywalem wszystkich uczestników była aura. Rzęsiste opady deszczu dały się we znaki. Kilka razy pojawiły się spore opóźnienia i nie mogło wszystko zostać przez kapryśną pogodę przeprowadzone zgodnie z planem. Na starcie zawodów pojawiło się dwanaście ekip. Oczywiście najmocniej reprezentowana była Polska, która do turnieju kwalifikacyjnego zgłosiła sześć zespołów. Rzeczywiście biało-czerwone drużyny nie zawiodły. Prawo awansu do Mistrzostw Europy, które zostaną rozegrane we Frankfurcie, wywalczyły trzy najlepsze zespoły. W decydującym o zwycięstwie w całych zawodach meczu nasz A Z S A W F Flow Wrocław przegrał z Grand Master Flash dziesięć do piętnastu. Mimo to Wrocław może być zadowolony, bo ma team w bardzo ważnej imprezie. Warszawa wygrała dolnośląskie kwalifikacje, ale w turnieju mistrzowskim w Niemczech wynik może być zupełnie inny. Na trzecim stopniu podium eliminację zakończył przedstawiciel Słowacji. Mistrzostwa Europy zapowiadają się dla Polski bardzo ciekawie. Za nasze drużyny, szczególnie tę z Wrocławia, mocno będziemy trzymać kciuki.